Moi drodzy, na samym wstępie macie losko na Unilot Level. Jedyne, co trzeba zrobić, to zasubować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę i napisać w komentarzu swój nick. A my zabieramy się do oglądańska. Przypominam jeszcze o konkursie gorakowym na głównym koncie i o serwerze Discord, link w opisie. Bierzemy się do newsów. Witajcie, kochane pszczółki, czas na trzeci odcinek B-Newsów. Dostaliśmy kolejne informacje. Po pierwsze, tydzień Unii i tam rzeczy, które są, i ja jestem załamany, to od razu mówię już na początek, że tam jestem załamany. Po drugie, nowy pakiet, który mi się świetnie podoba, styl Ariany Grande. A po trzecie, buty Geo, czyli poszerzanie kolekcji Geo. Jeżeli chcecie być zainteresowani tymi informacjami, pozostańcie na tym odcinku, możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz, a ja lecę do omawiania pierwszej rzeczy. Moi drodzy, czas na pierwszą informację, którą jest Tydzień Unii. Tak, Tydzień Unii najprawdopodobniej będzie na początku września, czyli tak jak rok temu. No i niestety, MSP znów pojechał po bandzie. Tak jak rok temu dali sople, które chyba każdy chciał mieć. Ja chciałem mieć, bardzo mi się podoba ta tekstura sopli, była prosta, ale bardzo ładna. To w tym roku młodzi poszli o krok dalej. Chcą dodać wal. Włosy wal. Czy to rozumiecie? Włosy walentynkowe wal. Moi drodzy, ja bym chciał tylko tak zacząć jedną rzecz. Dlaczego jest tydzień Unii? Bo ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego jest tydzień Unii. Zaraz coś podpowie. Dobrze, dobrze. Młodsi gracze chcą sobie te Unii kupić za Starcoinsy, bo ich nie stać i chcą je założyć na swojej Movistarce. No dobrze, dobrze. Ja rozumiem wszystko, ale co z graczami, którzy te Unii sprzedają, kupują albo kupili na przykład sobie pakiet Wal kiedyś i dalej go mają. I bo mówią, że to jest bardzo cenne i chcę mieć te włosy na swojej Movistarce, bo jestem wtedy fejmem. I co wtedy? Po pierwsze, ta osoba traci pieniądze, bo mogłaby te włosy sprzedać. Po drugie, te włosy już nie są cenne, bo były na tygodniu Unii, więc każdy mógł je przez ten tydzień kupić. Wiecie, tydzień to jest dużo czasu. Naprawdę można tego kupić full.
Ja rok temu, jak robiłem live'y, powiem wam historię, dostałem chyba z 30 sopli. 30 sopli.
Także, no, to już nie jest cenne, bo każdy to ma. A po trzecie, rynek w tym momencie gry upada. Tydzień Unii dla mnie szczerze jest niepotrzebny. To jest moja opinia, nie wiem, jak wy sądzicie. Dla mnie to jest rzecz niepotrzebna na MSP, zbędna i robiąca chaos w internecie. Chaos, który trwa na Instagramach, na Facebookach, na Discordach. Zawsze są jakieś pytania, co dodadzą, co stracimy. Oczywiście ktoś się cieszy, bo powie, a założę sobie wal.
Tylko problem jest taki, te wale już nie będą cenne. Oczywiście te wszystkie informacje są na 90%. Nie mam screenów, ponieważ to były relacje z przecieków. Także może coś się zmieni, ale wątpię, bo sople zostały przewidziane rok temu ewidentnie. Więc boję się, że również te wale zostaną przewidziane. Ale miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że tydzień Unii będzie inny i będzie co innego. Mam taką nadzieję. Moi drodzy, drugą rzecz, która jest o wiele milszą i tu trzeba pochwalić naszą grę, jest nadchodzący pakiet, który naprawdę jest świetny. Tu się teraz pojawia na ekranie ten pakiet o cenie damskiej oraz męskiej. Jeśli chodzi o damski, jest kapitalny. No zwierzę wiadomo, kapitalny to jest zwykle. Ale te włosy, w końcu jakieś dłuższe włosy, nie krótkie. To są takie włosy tak zwane do ramion, czy nawet dalej, nie tak do ramion, to dalej są te włosy dla mnie. Kapitalne buty, kapitalna sukienka, dla mnie, no bardzo ładny pakiet. Jeden z lepszych w tym roku pakietów. Oczywiście moim skromnym zdaniem ciastkowy jest lepszym pakietem, ale to jest topka, to jest top 3 pakietów dla mnie w tym roku na pewno. Męska wina też niczego sobie, no w końcu doceniają męskie konta, to mi się podoba. Bardzo ładny pakiet, naprawdę. Oceniają dam 8 na 10, bardzo wysoka ocena jak na tą grę. 8 na 10, bardzo ładny pakiecik, nic dodać, nic ująć. Oczywiście mógł być jeszcze lepszy, ale jak na tą grę jest on kapitalny. Bardzo styl Ariany Grande, dlatego takie tytuł odcinka. Także widzicie Państwo, że MSP w jednym stopniu coś daje dobrego nam. Nawet taki ułameczek dobrego do tej całości błędów i złych decyzji moderatorów, programistów i góry całej tej gry. Jeśli chodzi o ostatnią rzecz dzisiaj, to wczoraj tak późną porą zostały ogłoszone buty Geo. Pamiętamy kolekcję Geo, bardzo mi się ona spodobała, jak ją wprowadzili, ale co się dzieje z nią dalej, to jest dramat. Naprawdę tym nowsza rzecz, tym ona jest gorsza. Bo jak ja patrzę na te buty Geo, tu macie teraz zdjęcie na ekranie. Dla mnie to jest, no, tekstura fatalna. Te buty są brzydkie. One są jakby takie trochę, no, nierównomierne, takie jakby te buty były robione na odwal przez takiego szewca z Podlasia, a nie programisty profesjonalnego ze studia w MSP. No bo zobaczmy na tą drugą część skina, tą po prawej stronie. Jak ta podeszwa. No ta podeszwa jakby ona była, nie wiem, wklęsła do tego, ona się wygięła. Nie wiem, jak to określić, nie jestem szewcem, ale raczej gdyby szewc to oceniał, tego buta by wyrzucił do śmieci. No przepraszam bardzo, dla mnie kolekcja Geo doda się kapitalnie. Bluzka bardzo fajna, również bardzo fajna czapeczka. A co dalej się z nią dzieje, to jest dramat. Naprawdę.
Nie wiem, co określić, jak ocenić to. To będzie kosztowało 25 tysięcy Starcoinsów. Nie wydałbym. Jak dostanę, będę się cieszył. Ale nie wydałbym, tak powiem. Chyba że ktoś naprawdę lubi zbierać kolekcje, będzie zbierał wszystkie kolekcje, to pewnie kupi. Ja tego nie kupuję, także... Bo mi się tak za bardzo nie podoba. O wiele lepiej dla mnie wyglądają buty INK, czy z pakietu, czy ze sklepu. O wiele lepiej mi one się podobają. Także to tyle, jeśli chodzi o Geo. Przejdziemy do podsumowania tego odcinka. No i co? Podsumowujemy wszystko. Także dobiegliśmy końca tego odcinka. Zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało oczywiście później, no co do tygodnia Unii, a co do pakietu i Geo, to jesteśmy pewni na 100%, że to zostanie wprowadzone. Także tutaj już niejasności nie będzie. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Dziękuję za każdą łapeczkę w górę, za każdą subskrypcję. Lecimy po 2800 subów. No i co? To było na tyle dzisiaj. Widzimy się w następnych Binewsach. Trzymajcie się, kochane pszczółki. Do zobaczenia wszystkim i papatki. Pa, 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 pa.